Iga Świątek zszokowała Marylę Rodowicz. Nie mogłam wydukać dwóch zdań. Maryla Rodowicz w poniedziałek 8 grudnia obchodziła swoje 80. urodziny. Jak się okazuje, ten wyjątkowy dzień przyniósł jej niespodziankę, której, jak sama przyznała, długo nie zapomni. Gwiazdę odwiedziła Iga Świątek, co kompletnie ją zaskoczyło. Piosenkarka podzieliła się swoimi emocjami w humorystycznym wpisie na Instagramie, zdradzając kulisy tej niezwykłej wizyty. W swoim wpisie Maryla Rodowicz przyznała, że wizyta Igi Świątek była dla niej ogromnym zaskoczeniem. Jeszcze nie wierzę, co się stało. Odwiedziła mnie Iga Świątek z Darią Abramowicz. Stałam jak słup soli, nie mogłam wydukać dwóch zdań, napisała artystka. Iga Świątek odwiedziła Marylę Rodowicz. Podarowała jej wyjątkowy prezent. Największym prezentem okazała się jednak rakieta tenisowa, którą Iga podarowała jubilatce. Ta sama Iga, dla której zarywam noce, do której krzyczę, do telewizora, koncentracja, K gwiazdka gwiazdka A, Iga, koncentracja. Żartowała Maryla. Jak dodała, rakieta stała się teraz wyjątkową pamiątką, która znalazła swoje miejsce w jej domu. Maryla Rodowicz zdradziła, że choć urodziny nie należą do jej ulubionych dni, tegoroczne były dla niej szczególne. Podejrzewa, że za niespodzianką stał jej menedżer, jednak, jak podkreśliła, jest wdzięczna każdemu, kto przyczynił się do tej wizyty. Wokalistka w swoim stylu nawiązała nawet do jednej ze swoich piosenek, żartując, lecz przed nami, jeszcze przed nami największa miłość i najcięższy grzech. Po chwili jednak z dystansem dodała. Ale, zaraz, tak do rakiety? Dobra, poniosło mnie. Jedną z najbardziej uroczych anegdot piosenkarka zostawiła na koniec. Okazuje się, że jej kot rasy syberyjskiej wyjątkowo zaakceptował Igę Świątek. Najciekawsze, że mój kot ułożył się koło Igi i tak dotrwał do końca wizyty. To nie jest normalne u niego, ale kto koty zrozumie, napisała z rozbawieniem. Do wpisu Maryla dołączyła również zdjęcie z wizyty, żartując, że sięga Idze do brody. Przyznała też, że przez cały dzień nie odbierała telefonu, skupiając się na przyjmowaniu kwiatów. Czuję się, jakbym siedziała w kwiaciarni, albo i lepiej, dodała.
Nie jest tajemnicą, że Maryla Rodowicz od lat jest wielką fanką tenisa. Jej przygoda z tym sportem rozpoczęła się podczas wakacji w Bułgarii, gdzie razem z Agnieszką Osiecką trafiły na korty tenisowe. Zobaczyłyśmy przystojnego trenera i od razu zapisałam się na lekcję. Mimo że treningi były w samo południe, przy temperaturze 40 stopni, dałam radę, wspominała w rozmowie z Super Expressem. Od tamtej pory tenis stał się jej pasją. Chodziłam z rakietą pod pachą, co wyglądało dość śmiesznie. Grałam, gdzie mogłam i kiedy mogłam, opowiadała. Po każdym treningu zasiadała przed telewizorem, analizując technikę profesjonalnych graczy. Patrzę na ich ruchy i obiecuję sobie, jak pójdę na trening, to też będę tak przebierać nogami i tak się ustawiać do piłki, mówiła z entuzjazmem.